Witam Was w dwieście piętnastym odcinku podcastu tego dnia. Zapraszam Was dzisiaj do omówienia czterech rocznic przypadających na dwudziestego ósmego czerwca. Będę mówił o pewnym ślubie, wydaniu książki, koronacji oraz o zamachu. Zapraszam Was do wysłuchania. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset szóstego roku został zawarty ślub Justyny i Mikołaja Chopina. Przypomnę, że oboje oni mieszkali w Żelazowej Woli u Skarbków. Mikołaj Chopin był tam nauczycielem, a Justyna była ubogą krewną tej rodziny. Mikołaj, chociaż był Francuzem, przyjechał do Polski i walczył podczas powstania kościuszkowskiego. Później pracował właśnie jako nauczyciel u Skarbków. Była to taka rodzina, która była przyjaciółmi, która później wspierała Chopinów, także kiedy oni wyprowadzili się z Żelazowej Woli. Może teraz cytat z księgi parafialnej. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset szóstego roku w pozycji drugiej tego dnia tak wpisano. Ja, Ignacy Maryński, wikary Kościoła, po ogłoszeniu trzech zapowiedzi w dni niedzielne wobec ludu zgromadzonego na służbę Bożą i nie znalezieniu żadnej przeszkody kanonicznej, małżeństwo między panem Mikołajem Chopinem, guwernerem Żelazowej Woli, kawalerem i panną Justyną Krzyżanowską, prawnie zawarte w obliczu Kościoła, pobłogosławiłem i zatwierdziłem w obecności pana Franciszka Grębickiego i pana Harola Henke. W rubryce wiek podano Mikołaj Chopin lat trzydzieści siedem, Justyna Krzyżanowska lat dwadzieścia cztery. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku opublikowano pierwsze wydania Pana Tadeusza. Nastąpiło to oczywiście w Paryżu, a wydanie to było w dwóch tomach. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku została koronowana królowa Wiktoria. Osiem dni wcześniej zmarł król Wilhelm czwarty, tak więc w zasadzie Wiktoria była królową już dwudziestego czerwca. Jednak uroczystość koronacyjna przypadła na dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku. trzydzieści osiem lat później, czyli w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym, do tytułu królowej Wielkiej Brytanii doszedł jej jeszcze tytuł cesarzowej Indii. Okres jej panowania jest nazywany epoką wiktoriańską. Razem ze swoim mężem miała ona czterech synów i pięć córek. Niektórzy nazywają ją matką lub babcią Europy, bo wiele domów królewskich w Europie było spokrewnionych właśnie przez jej dzieci bądź jej wnuki. Na przykład jej najstarsza córka, także o imieniu Wiktoria, została żoną Fryderyka trzeciego i przez trzy miesiące była cesarzową Niemiec. Później zmarł jej mąż i cesarzem został jej syn Wilhelm drugi.
Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, niemieckie wojska Wilhelma drugiego walczyły z angielskimi wojskami Jerzego piątego. Wilhelm drugi i Jerzy piąty byli kuzynami, byli wnukami Wiktorii, królowej Wielkiej Brytanii. Pozostajemy przy pierwszej wojnie światowej, bo teraz przejdziemy do jej powodu. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku arcyksiążę austriacki Franciszek Ferdynand, następca tronu, został zastrzelony w Sarajewie, w Bośni. Było to terytorium Austro-Węgier. Bośnia była zamieszkana przez wiele osób narodowości serbskiej. Zamachowcem był właśnie Serb Gavrilo Princip. Był to serbski nacjonalista, który należał do organizacji Czarna Ręka. W czasie tego zamachu zginął nie tylko arcyksiążę, ale także jego żona Zofia. Na dzisiaj to już wszystkie daty. Królowa Wiktoria stała się znana nie tylko z tego, że była królową, ale także z tego, że przekazała swoim potomkom hemofilię. Nie wiadomo, czy była ona przekazana przez rodziców Wiktorii, czy była samorodna. Jeżeli przez rodziców, to warto pamiętać, że jej ojcem prawdopodobnie nie był książę Kentu, ale po prostu kochanek jej matki. Wracając do Wiktorii i jej potomków. Najbardziej znany przypadek to prawnuk Wiktorii, czyli carewicz Aleksander. Wydaje się, że dzisiaj ten gen został już wyeliminowany z rodziny jej potomków, tak więc jak patrzymy na królową Anglii, jej syna i także wnuki, czyli tych, którzy prawdopodobnie będą później po niej królować, to wydaje się, że nikt z tej rodziny już nie ma tego genu. Niektórzy jednak mówią, że ten gen przetrwał w hiszpańskiej rodzinie królewskiej. Na koniec powtórzmy te cztery rocznice. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset szóstego roku został zawarty ślub Justyny i Mikołaja Chopina. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku opublikowano pierwsze wydanie Pana Tadeusza. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku doszło do koronacji królowej Wiktorii. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku arcyksiążę austriacki Franciszek Ferdynand został zastrzelony w Sarajewie. Na dzisiaj to wszystkie daty. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Ja nazywam się Piotr Borowski i zapraszam Was oczywiście, zapraszam Was także do innych moich podcastów historycznych. Tak więc do usłyszenia.